Anida Kostrzewa stoi obecnie na czele zespołu, który w pierwszej kolejności musi uporządkować, odchwaszczyć i splantować teren pod przyszłe nasadzenia. O tym, co udało się zrobić już i o planach na kolejne miesiące, mówi szefowa Świnoujskiej Zielonej Brygady.
To powstała taka historia, słuchajcie, mili Państwo, podobna jak w Międzyzdrojach. Budowanie zespołu od zieleni od samego początku, czyli od podstaw. Od jednego śrubowkręta, jak to mu się mówi, od pierwszych chwil po prostu zbieramy, doposażamy zespół. Wiadomo, nie było najpierw pieniążków w budżecie. Dzisiaj już mamy zaplanowane pewne wydatki, już możemy mocniej realizować ten projekt, który jest w tej chwili na terenie miasta Świnoujścia i w dzielnicach prowadzony. Zaczęliśmy pracę od uporządkowania terenów i tak jak spotykałam się z mieszkańcami, bardzo dziękuję za wszystkie fantastyczne rozmowy i spotkania, którzy mówili nam, że tutaj od wojny nikogo nie było, albo tu 30 lat nikogo nie było. Myśmy, wyobraźcie sobie, takie chwasty. Ja czegoś takiego nie widziałam. Zaczynaliśmy od takiej wysokości chwastów. Jak są takie zarośla, tam są śmieci. Więc myśmy Remondisowi wyciągali śmieci na zewnątrz. Chłopaki mieli łatwiej, tak współpracujemy ze sobą, a my zajmujemy się sukcesywnie kawałek po kawałku, każdym zakątkiem zieleni. Wszystkie ścieżki rowerowe zarośnięte żywopłotami, udrożnianie takich właśnie przejazdów, żeby było bezpieczeństwo, żeby rowerzyści, piesi, wszyscy stali, po prostu mogli chodzić bezpiecznie, nie? Wszystkie drzewa, które były nad głowami, gałęzie, które przeszkadzały nad chodnikami, krzewy. Tym, słuchajcie, się cały czas od początku żeśmy zajmowali i tych prac mamy wiele za sobą.
Na pierwszy ogień poszły drzewa i krzewy i to nie tylko w lewobrzeżnej części Świnoujścia.
Krzewy i drzewa od lat nieruszane prześwietliliśmy, jeszcze nam zostało na przyszły rok prześwietlanie drzew i krzewów, ze względu na to, że tam bardzo dużo suchych, obumarłych gałęzi. Więc my to wszystko, te krzyżujące się suche, pousuwaliśmy w miarę, choć jeszcze niedokładnie, na wszystkich terenach, począwszy od Świnoujście Centrum, Warszów, Ognica, Łunowo, Przytór, Karsibór. Więc te wszystkie elementy już mamy za sobą. Będziemy to powtarzać w przyszłym roku, w tym okresie, który jest najlepszy do tego typu prac, bo za chwileczkę będziemy mieli koszenie trawników.
I znowu zaczynamy cykl taki porządkowania na bieżąco. Gdzieniegdzie w mieście są kubki pozostawiane, kubki chrustu, liści. To są zostawione domki dla jeży. Robimy też, zostawiamy korytarze. To nie jest to, że my zostawiamy za sobą bałagan. To są korytarze tworzone specjalnie dla zwierzaków.
Zielona Brygada zaczyna swoje prace od centrum miasta i dzielnic mieszkaniowych. O nowych elementach na promenadzie będziemy mogli myśleć dopiero w drugiej kolejności.
Ja na razie nie mogę mówić o projektach, choć już moje serce w ukochaną śrubę się skłoniło natychmiast. Marzyłam, żeby zrobić tam porządek i zrobimy tam na razie delikatny porządek. Nie ma na tyle budżetu, żeby móc robić duże projekty, czy już zagospodarować jakieś tam skwery. Pomalutku. Ja nie budowałam Międzyzdrojów od razu, natychmiast, że to powstawało, tylko to był cykliczny proces. Na przykład stołówka dla zapylaczy, którą założyłam jako pierwsza w Polsce, powstała dopiero po 7 latach pracy, mili Państwo. To się nie wydarza od razu. Natomiast na pewno weźmiemy się za śrubę i będziemy przycinać, żeby zobaczyć tą śrubę z zewnątrz, czyli ta, bo ona jest zarośnięta. I już wiem, że są takie zamysły, żeby w ogóle odrestaurować całe to miejsce, ale też do tego potrzebne są pieniądze, więc czy to będzie w przyszłym roku, czy za 2 lata, zobaczymy. To jest sprawa rozwojowa. My dopiero zaczynamy nasze działania, więc to wszystko wymaga czasu i budowania jakby współpracy też z innymi, bo to się dopiero zaczyna, tak na dobrą sprawę. Na pewno wiem, że jeżeli projekty są na gwarancji, to nawet nie myślimy o tym, żeby coś dozieleniać i zrobić po prostu dodatkowe historie. Porozmawiamy o tym, jak minie okres gwarancji. Natomiast na pewno myślimy o naszym placu głównym w Świnoujściu, Placu Wolności.
No właśnie, czy mocno zabetonowane centrum da się jeszcze uzielenić?
Będą konsultacje na ten temat, będziemy rozmawiać, jak dozielenić ten plac, który fantastycznie spełnia swoją rolę. Bo zobaczmy, no jestem urodzoną mieszkanką. Myśmy nie mieli tutaj swojego miejsca, rynku nie mieliśmy. Dzisiaj jest to miejsce połączone, funkcjonalne. Mamy nitkę, gdzie przejeżdżają samochody. Mamy fajny plac, gdzie odbywały się takie imprezy, jakie mamy już za sobą, więc dużo osób pomieści ten plac i festyny, i kiermasze. No ja myślę, że potrzebne jest miastu takie miejsce. Natomiast no jeszcze więcej zieleni, jak najbardziej jestem za.
Od początku pracy Zielonej Brygadzie nie brakuje i długo jeszcze nie zabraknie.
Ja nawet nie jestem w stanie policzyć, ile naczep konarów, które pospadały z trawników żeśmy zebrali, ze ścieżek rowerowych. My jedziemy, ja robię kontrolę miasta i zbieramy. Lewa strona wychodzi na lewą stronę, prawa na... i my lecimy. Pracujemy jak, no, jak to chłopaki mówią, jak przecinaki. <laughs> Jak małe motorki. Ja zapraszam wszystkich chętnych, będziemy z wami rozmawiać. Zapraszam do tej fajnej pracy, która nie jest łatwa, natomiast na co stawiamy? Przede wszystkim na szczerość, otwartość, normalność, normalną, fajną współpracę w dobrej atmosferze, mili panowie, bo to jest podstawą tworzenia piękna i tego wszystkiego, co wychodzi z dobra i z taką dobrą energią.
Jeszcze tylko wspólna fotografia i zielona brygada wraca do pracy, a szefowa wykorzystuje jeszcze nasze spotkanie na krótki apel do mieszkańców.
Mili Państwo, ja mam taką prośbę. Są na osiedlach mieszkaniowych jeszcze zapalikowane drzewa. Zawiązane, przywiązane. To jest tak, jakbyśmy dusili te drzewa, bo soki bezpośrednio przepływają pod korą. I musimy uwolnić drzewa. Po prostu ja mam prośbę, żeby z tych palików pouwalniać drzewa, które są już po gwarancji, czyli przeżyły w glebie co najmniej 3 lata i więcej, żeby po prostu normalnie dobrze sobie wzrastały. To taka prośba czuła ode mnie. Pozdrawiam Was.